Absolutnym hitem sprzedażowym jest nasz laktator Neno, model Uno. Czego możemy się spodziewać po tym małym, zgrabnym i lekkim urządzeniu? Przede wszystkim laktatora dostępnego od ręki w drogeriach w całej Polsce. Ten laktator ma dwie fazy. Fazę stymulacji oraz fazę głębokiego odciągania. Jak wszystkie nasze laktatory, akumulator ładujemy z pomocą dołączonego kabla z wejściem USB-C. Laktator kładziemy na podstawce, dzięki czemu po odciągnięciu mleka może stać i nie ryzykujemy rozlania mleka. Jeśli chodzi już o taką szczegółową budowę tego dwufazowego laktatora, mamy tutaj zatyczkę, dzięki czemu lejek będzie przez cały czas utrzymany w czystości. Mamy lejek, który fabrycznie jest o średnicy tunelu 24 mm, ale pragnę przypomnieć, że w sytuacji, w której ten lejek okazuje się być dla mamy za szeroki bądź zbyt wąski, możemy z powodzeniem dokupić jego zastępczy element, czyli lejek o średnicy 21 bądź 27 mm. Kolejny element laktatora to elektronika. Jak się pewnie domyślamy, tego elementu nie myjemy, ale utrzymujemy go w czystości w taki sposób, że wycieramy delikatną, wilgotną ściereczką. Membrana, czyli niezmiernie istotny element laktatora, który nam zapewnia bezpieczeństwo sanitarne mleka. Żadne elementy potencjalnie bytujące w pompie laktatora nie dostaną się do wnętrza. Tak właśnie wygląda membrana. Kolejny element laktatora Uno to konektor, czyli taka część, za pomocą której możemy połączyć wszystkie elementy laktatora z finalnym elementem, czyli butelką. Tutaj na dole czai się zaworek. Ja zawsze uczulam moje pacjentki, żeby ściągając zaworek posługiwały się jego bocznym elementem, czyli takim specjalnie nalanym elementem silikonowym, dzięki któremu ten ważny element laktatora nie będzie ulegał nadmiernemu rozciągnięciu. To, co jest niezmiernie istotne, to fakt, że po poprzednim umyciu, dezynfekcji i wysuszeniu laktatora możemy go w bardzo prosty i zwinny sposób połączyć. Czyli w sytuacji, w której musimy to mleko bardzo szybko odciągnąć, nawet osoba mało wprawna manualnie jest to w stanie wykonać bez większego trudu. Marka Neno wie doskonale, jak absorbującym na co dzień stanem jest opieka nad dzieckiem i właśnie dlatego w tym modelu mamy taki mechanizm, dzięki któremu jeśli mama zapomni, że odstawiła laktator i on jeszcze pracuje, to po 30 minutach to sprytne urządzenie samoczynnie się wyłączy. Właśnie po to, żeby jeśli na przykład za 40 minut była potrzeba ponownego użycia laktatora Neno Uno, była taka możliwość, a bateria w międzyczasie nie uległa wyczerpaniu.
Czy jest jakiś sprytny sposób, dzięki któremu mleko odciągnięte możemy bezpośrednio zamrozić? Oczywiście, że tak. W każdym takim opakowaniu z laktatorem Neno Uno mamy dołączony taki właśnie plastikowy element. On jest różnie nazywany łącznikiem, czasami konektorem. Ogólnie jest to taki element, który musimy przymocować do tej części laktatora zamiast butelki. Następnie zakręcamy tutaj woreczek i możemy mleko odciągnąć bezpośrednio do woreczka. Jeśli takie rozwiązanie się mamom sprawdzi, nie zostaje już nic innego, jak zakupić na przykład potem sobie zapas woreczków i zrobić sobie taki domowy bank mleka. Pamiętajmy jeszcze o tym, że marka Neno zostaje z mamami nie tylko w dniu zakupu urządzenia. Jesteśmy z mamami przez cały czas w kontakcie, mamy fantastycznie działający serwis konsumencki, dzięki czemu w sytuacji, w której mama zaczyna odczuwać nieefektywne działanie laktatora, może skontaktować się z nami i w ramach usługi door to door w ciągu 48 godzin otrzymać od nas urządzenie zastępcze, aby cały czas cieszyć się laktacją.